W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Szymon Koszyca, uczeń Liceum Ogólnokształcącego im. Romka Strzałkowskiego i zawodnik klubu Pyra Poznań, został okrzyknięty bohaterem przez światowe media. W Stanach Zjednoczonych, gdzie obecnie uczy się Szymon, podczas koszykarskiego meczu wraz z kolegą uratowali życie innemu zawodnikowi. Przez ponad 3 minuty, reanimując go, walczyli o jego życie. Kolega, który zasłabł, jest teraz w szpitalu i dochodzi do zdrowia. Funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji z Poznania zarekwirowali ponad 120 kg marihuany wartej 2 miliony złotych. Narkotyki ukryte w beczkach przewoził z Hiszpanii 44-letni kierowca. Przemytnikowi grozi do 20 lat więzienia. Czesław Mozil zagra w Poznaniu dwa koncerty. Nie będą to jednak tradycyjne wydarzenia muzyczne. Mozil wystąpi bowiem w mieszkaniach swoich fanów. Zarząd Dróg Miejskich po raz kolejny rozpoczyna akcję, która ma pomóc właścicielom i dozorcom w uprzątnięciu liści opadających na miejskie chodniki położone przy ich posesjach. Kto zgłosi się do ZDM, otrzyma darmowe worki na liście, które później bezpłatnie zostaną zabrane sprzed budynku.